Cześć, witajcie, ja mam na imię Paweł, a Wy oglądacie kanał Q21. Dzisiaj na tapet bierzemy dwa najpopularniejsze i najlepsze gramofony w swojej kategorii cenowej. Często zadajecie pytanie, Rega czy Pro-Ject? Dzisiaj spróbuję Wam odpowiedzieć na to pytanie na podstawie dwóch urządzeń, czyli Pro-Ject Debut Evo 2 oraz Rega Planar 2. Między tymi dwoma markami toczy się taka odwieczna walka. Niektórzy wolą Pro-Jecta, a niektórzy Regę. Oczywiście nasza branża nie jest taka prosta, że mogę powiedzieć, że tak, Pro-Ject jest lepszy lub tak, Rega jest lepsza, to jest znacznie bardziej skomplikowane. Natomiast dzisiaj podam Wam kilka przykładów, żebyście wiedzieli, na czym się skupić przy ewentualnym wyborze. Natomiast nie będę się w tym odcinku zagłębiać, jeżeli chodzi o informacje na temat samego gramofonu. Jeżeli chcecie posłuchać o tym, jakie są rodzaje wkładek, gramofonów i tak dalej, to odsyłam Was do naszych dwóch odcinków poradnika gramofonowego i będą oczywiście linki w opisie dzisiejszego filmu. Zacznijmy zatem porównanie. Oba gramofony są w pełni manualne z napędem paskowym. W kwestii samej konstrukcji są natomiast pewne różnice. Pro-Ject oferuje w tym modelu karbonowe ramię i aluminiowy talerz, natomiast Rega aluminiowe ramię oraz szklany talerz. I jest to najzwyczajniej w świecie odmienna filozofia, a nie rozwiązanie lepsze, gorsze. Mogłoby się wydawać, że karbonowe ramię jest lepsze niż ramię aluminiowe, natomiast nie jest to takie proste. Jest oczywiście wiele szkół, jeżeli chodzi o produkowanie samego gramofonu i jego akcesoriów. Niektórzy robią gramofon jak najcięższy, niektórzy robią gramofon jak najlżejszy. Prawda leży po środku. Kiedyś uważano, że ramię im lżejsze, tym lepiej, natomiast w ostatnich latach nawet Pro-Ject zaczął dawać domieszkę aluminium, żeby to ramię było jednak troszeczkę cięższe. Tak samo jest z talerzem. Niektórzy robią talerz bardzo lekki, niektórzy bardzo, bardzo ciężki. Są gramofony, które ważą 5 kg i są gramofony, które ważą 50 kg. Trzeba jednak pamiętać, że to są odmienne filozofie i gramofon cięższy wcale nie jest gramofonem lepszym. A tutaj taka ciekawostka, w Redze im wyższy model, tym jest on wręcz lżejszy. Popatrzcie na plinty w modelu Planar 8 i Planar 10, ona waży praktycznie tyle co nic. To, co jednak da się ocenić w kwestii lepsze, gorsze, to na pewno jakość wykonania. I tutaj Pro-Ject ma po prostu lepszą jakość wykonania, lepszy finish, lakier, to wszystko wygląda lepiej. Konfigurując i słuchając obu gramofonów najzwyczajniej w świecie, jeżeli chodzi o Pro-Ject, to ten experience, jeżeli chodzi o dotykanie tego gramofonu, było lepsze.
Natomiast trzeba też zwrócić uwagę na to, że tam, gdzie Pro-Ject stosuje taki dosyć archaiczny system antyskatingu, w Redze jest on bardziej zaawansowany. Obsługa obu gramofonów jest prosta i przyjemna. W obu przełącznik od obrotów znajdziecie na dole obudowy. Obydwa gramofony po rozpakowaniu wymagają montażu przeciwwagi oraz kalibracji docisku. Jest to 1,8 grama dla Pro-Jecta z wkładką Pickit MM Evo oraz 1,75 grama dla Regi z wkładką ND3. W Pro-Jeccie trzeba założyć ciężarek antyskatingu, w Redze mamy sprawę załatwioną prosto z pudełka. Nie musicie się więc obawiać, obie wkładki są wstępnie skalibrowane i po zrobieniu tych czynności Wasz gramofon jest gotowy do użytku. Pamiętajcie jednak, że zawsze warto skorzystać z naszej usługi kalibracji. Zatem jeżeli planujecie zakup nowego gramofonu lub mieszkacie blisko nas, a gramofon już macie, koniecznie wpadnijcie do nas, a Rafał i jego magiczne ręce spowodują, że Wasz gramofon zagra lepiej niż kiedykolwiek. Przechodząc teraz do dźwięku, mamy tutaj bardzo ciekawą sytuację, ponieważ mimo że są to dwa najpopularniejsze gramofony tak naprawdę na rynku, to oferują one zupełnie różne podejście do dźwięku. Zacznijmy od Pro-Jecta, który jest taki szybki, detaliczny i neutralny. Jest nastawiony na granie lżejsze, na wyższą rozdzielczość i lepszy kontur. Jeżeli lubicie odkrywać takie nowe mikrosmaczki w muzyce i skupiać się na konturze, na rozdzielczości i bardzo dużej ilości powietrza, to Pro-Ject jest tutaj świetnym rozwiązaniem. Rega natomiast jest bardziej płynna, analogowa i cieplejsza. Jest to po prostu kwintesencja analogu, ma uchwyconą taką duszę muzyki. Dodatkowo Rega ma taki większy ciężar, mocniejsze osadzenie dźwięku oraz bardziej wyeksponowany wokal. I tutaj ponownie nie da się określić, który dźwięk jest lepszy, ponieważ tak, Pro-Ject ma troszkę więcej detalu i wyższą rozdzielczość, natomiast Rega jest przyjemniejsza w odsłuchu, jeżeli chodzi o takie właśnie granie płynące. Są to dwa różne podejścia dla klienta o różnych preferencjach. Jeżeli na przykład macie system, który już gra dosyć ciepło analogowo, to Pro-Ject może okazać się lepszym rozwiązaniem, nawet jeżeli lubicie dźwięk ciepły. Natomiast jeżeli macie na przykład wzmacniacz i kolumny, które grają neutralnie, właśnie dźwiękiem niepodbarwionym, to Rega na pewno Wam doda tego smaczku. Oczywiście oba te modele oferują dźwięk bardzo wysokiej jakości, natomiast musicie się po prostu zastanowić, który rodzaj dźwięku Wam się bardziej podoba. Muzyka też może Wam w tym pomóc. Jeżeli jesteście fanami takich klimatów bardziej elektronicznych, hip-hopu, rocka, to tutaj Pro-Ject i jego taka właśnie większa konturowość i większa rozdzielczość dźwięku spowoduje, że może Wam się bardziej spodobać. Z drugiej strony, jeżeli lubicie analog za to, że jest właśnie analogiem i chcecie tą muzykę płynącą, gładką i bardzo bogatą, to Rega tutaj zdecydowanie jest lepszym wyborem. Jeżeli zastanawiacie się między Pro-Jectem a Regą, to zdecydowanie najlepiej wpaść do nas na odsłuch, posłuchać obu, ponieważ one się różnią na tyle, że wybór nie będzie bardzo trudny. Oba te gramofony mają też oczywiście swoje minusy, między innymi oba są w pełni manualne, więc zdecydowanie nie są dla leniuchów. Zarówno w Pro-Jeccie, jak i w Redze znajdziemy oczywiście też pokrywy, ich mocowanie jest archaiczne oraz rysują się od samego patrzenia. Natomiast pokrywę zawsze warto mieć, ponieważ lepiej, żeby się kurzyła i rysowała ona, niż na przykład plinta, czy żeby ten kurz dostał się na wkładkę.
W Redze mamy jeszcze jedną kwestię, która mi się zupełnie nie podoba i jest to przewód analogowy przytwierdzony na stałe i w dodatku jest to przewód, który zdecydowanie nie powala jakością. W Pro-Jectie w tym miejscu mamy po prostu wyjście analogowe, więc możemy sobie też poczynić dowolny upgrade w przyszłości, jeżeli będziemy mieli na to ochotę. Dodatkowo Pro-Ject w zestawie dodaje kabel, który jakością bije ten przewód z Regi na głowę. Zatem co lepsze, Pro-Ject czy Rega? Nie da się na to prosto odpowiedzieć, wszystko zależy od Waszych wymagań oraz preferencji. I to jest właśnie świetne, że tutaj nie ma złego wyboru, natomiast gramofony na tyle się od siebie różnią, że wybór, o ile jesteście świadomi różnic, a po tym filmie powinniście, jest całkiem łatwy. Jeżeli szukacie gramofonu możliwie przeźroczystego brzmieniowo, neutralnego i technicznego, to naturalnym wyborem jest tutaj Pro-Ject. Jeżeli jednak chcecie więcej muzyki w muzyce, dźwięk płynący, klasycznie analogowy i przyjemny, to zdecydowanie lepiej kupić Regę. Dlatego właśnie ta cała dyskusja Pro-Ject kontra Rega trwa tyle lat i nigdy nie zostanie ta sprawa rozwiązana, ponieważ są to gramofony zwyczajnie inne. Ale mam nadzieję, że po obejrzeniu tego filmu będzie Wam łatwiej z wyborem. Moim ostatnim gramofonem był Pro-Ject Debut Pro, ale w tym momencie kupując gramofon następny zdecyduję się na Regę. Mam tylko nadzieję, że w momencie jak będę chciał już dokonać zakupu, model Planar 3 Anniversary będzie dalej dostępny. I to by było wszystko w dzisiejszym odcinku. Ja Wam pięknie dziękuję za uwagę i oglądanie do końca. Zapraszam do sekcji komentarzy na dole, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Na razie.